Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całka krzywoliniowa skierowana. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Na pewno tablic ze wzorami na całki, kartki papieru oraz czegoś do pisania, ewentualnie tablic także z pochodnymi. Myślę, że jeżeli pamiętacie te podstawowe, to nie będziecie musieli korzystać. Rozpoczynamy. Moi drodzy, na tablicy mamy całkę krzywoliniową i teraz nasze L to jest elipsa, która podana jest poprzez równania parametryczne. X równa się a cosinus t, y równa się b sinus t, gdzie a, b to są jakieś tam liczby. Dokładnie, ale udajemy, że je znamy, te a i b, bo tam mogły być jakieś konkretne liczby, my sobie postanowiliśmy napisać tylko a i b. I odgórnie wiemy, że nasze t należy do przedziału od 0 do 2pi, czyli dużo wiadomości na temat tej elipsy mamy podane. I teraz, moi drodzy, tak, jak sobie poradzić z całką krzywoliniową skierowaną w momencie, kiedy, jakby to powiedzieć, jest ona podana równaniami parametrycznymi. Kiedy ona jest podana zwykłą, prostą czy krzywą y równa się, czy f od x równa się, z tym problemu już nie mamy. Też mamy odpowiedni wzór na to. Co jeżeli to są równania parametryczne? Wówczas my naszą całkę krzywoliniową, która jest tutaj podana wzorem ogólnym, zaraz powiemy sobie, co to jest P, co to jest Q, zamieniamy na całkę oznaczoną od alfa do beta. Uwaga, to są ograniczenia naszego T, my akurat mamy te ograniczenia podane. I wówczas do naszego P wstawiamy T zamiast x i zamiast y wstawiamy wartości tych właśnie równań parametrycznych, bo chcemy zamienić tak to, żeby wszędzie była literka T tylko i wyłącznie, czyli żeby x i y już się w naszej całce oznaczonej nie pojawił. Jeżeli się pojawi, to znaczy, że gdzieś się rąbnęliście i to zadanie gdzieś tam Wam źle wyszło na pewnym etapie. Razy pochodna z naszego równania parametrycznego x po t plus q, do którego także wstawiamy te dwa równania zamiast x i y, razy, i tutaj nie widać, więc szybciutko Wam pokażę, razy pochodna z y, czyli z tego równania y po t, i nasza całka kończy się dt, stąd wszędzie musi być tylko i wyłącznie literka t. I teraz, moi drodzy, tak, co to jest nasze p? Nasze p to jest to, co tutaj pod całką leży przy dx, czyli u nas to jest y. Natomiast nasze q to jest to, co leży przy dy, czyli nasz minus x, dlatego że we wzorze mamy plus, więc q to jest minus x, a nie x. I teraz tak, zacznijmy sobie powoli uzupełniać dane, żeby móc skorzystać z naszego przekształcenia. No więc tak, jak już powiedzieliśmy, alfa i beta to są ograniczenia naszego parametru t. My już mamy je podane, więc wiemy, że nasze t jest od 0 Do 2pi, czyli nasze alfa to jest 0, a nasze beta to jest 2pi. No to lecimy dalej. X od t to jest tutaj to nasze pierwsze równanie, a y od t to jest nasze drugie równanie. Widzę, że tu potrzebuję pochodnej z x po t, czyli moje x' od t to się równa. Pochodna z tego tutaj wyrażenia po t to będzie ile? A jest stałą, więc ją przepisuję, natomiast pochodna z kosinusa to jest minus sinus, czyli tutaj będzie minus i a razy sinus t, czyli tyle wynosi nasze x' od t. No to teraz zróbmy sobie y' od t. Y' od t. I teraz tak, y', czyli liczę pochodną z tego wyrażenia tutaj, czyli b jest stałą, więc sobie ją przepisuję. Za całka, przepraszam, pochodna z sinusa to jest cosinus t, czyli mam cosinus t. Czyli tak, już mam praktycznie wszystkie, w sumie nawet wszystkie wiadomości, których potrzebuję, więc mogę zabrać się za liczenie mojej całki. No więc tak, nasza całka wyjściowa to będzie co? Całka od alfa do beta, zgodnie z tym, co mamy tu napisane, czyli alfa to było 0, a beta to było 2pi, czyli od 0 do 2pi. I teraz tak, nasze p od xy to było tutaj to, czyli nasze y. Widzę, że tu muszę zamiast y wstawić to, co mi podali w zadaniu, czyli moje równanie parametryczne odpowiedzialne za y, czyli b sinus t. B sinus t. Już więcej przy p nie mam i teraz tak, muszę wstawić dx, czyli pochodną po x, czyli wyszło mi to minus a sinus t, czyli razy minus a sinus t, dodać q i w q wsadzam też moje równania, czyli moje q to jest minus x, czyli mam plus, minus i za x wstawiam a cosinus t. Dokładnie tak. I teraz tak, cosinus t razy dy, czyli pochodna po y, czyli wyszło mi b cosinus t. No i teraz wszystko to musi być scałkowane po dt, więc biorę sobie to w nawias kwadratowy i mam dt. I teraz musimy sobie to wyrażenie tutaj uprościć maksymalnie, żeby nam nie wyszła jakaś bardzo trudna całka. No więc spróbujemy coś z tym zrobić. Całkę mamy dalej od 0 do 2pi. I teraz tak, mamy tutaj b sinus t razy minus a sinus t. Minusa możemy wyłączyć przed i to będzie a razy b, bo to są jakieś stałe, więc piszę sobie minus a razy b. Sinus t razy sinus t to jest sinus kwadrat t, tu nawias kwadratowy. I teraz co tutaj? Plus i minus da mi minus. A razy b znowu będzie, czyli będzie minus a razy b. Cosinus t razy cosinus t to jest cosinus kwadrat t. I nadal mamy dt. I teraz, moi drodzy, lecimy dalej.
Widzimy, że wspólnym elementem obu wyrażeń jest minus ab, więc ja sobie minus ab wyłączę. Troszeczkę tutaj nie napisałam tego fortunnie, ale zrobimy to jeszcze pod całką. Minus ab wyłączam i w nawiasie zostaje mi co? Z tego wyrażenia sinus kwadrat t. Jeżeli ja wyłączę minus, to zostanie mi plus i stąd z drugiego wyrażenia zostanie mi cosinus kwadrat t. Oczywiście wszystko jest nadal po dt. I teraz co zostanie? Sinus kwadrat t plus cosinus kwadrat t to znamy, to jest nasz ulubiony wzór, zwany jedynką trygonometryczną. I to jest wszystko równe 1, czyli ten cały nawias jest 1, a minus ab razy 1 to jest nadal minus ab. Czyli zobaczcie, jak nam się bardzo ta całka zredukowała. Zostanie mi tylko całka z minus ab dt. Całka ze stałej to jest stała razy parametr, po którym całkujemy, czyli u nas to będzie nawias kwadratowy, bo już sobie zabieram za obliczanie całki, czyli minus ab razy w naszym przypadku t w granicach od 0 do 2pi. No i to się równa. Czyli moim parametrem jest t, czyli ja najpierw za t wstawiam 2pi, minus wstawiam za t 0. Czyli jak wstawię tutaj za t 2pi, to będzie minus ab razy 2pi minus minus ab razy 0, ale ab razy 0 to jest 0, więc to mi się skróci, tego nie będzie i zostanie mi tylko minus ab razy 2pi. Wiemy, że ab to są jakieś stałe, znane odgórnie, ale nieujawnione, więc takim oto sposobem policzyliśmy sobie naszą całkę krzywoliniową skierowaną. Zapraszam do kolejnych części z cyklu Całka krzywoliniowa. Zapraszam na naszą stronę, która jest tutaj u góry podana. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, żebyśmy umieścili jakieś zadanie, bądź też zagadnienie, którego tutaj nie znaleźliście, zapraszam do kontaktu mailowego. Mail podany w opisie do naszego filmu. No cóż, zapraszam do polubienia filmu, do subskrypcji naszego kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.